Myślę, że takim podsumowaniem jest ta cisza, która jest w szatni. Drużyna, która przyjeżdża z takim dorobkiem punktowym, jakim my mamy do lidera, drużyny, która najlepiej na dzisiaj w Polsce gra w piłkę. I tego lidera neutralizujemy praktycznie do 97 minuty i ta cisza tego niedosytu, który jest w szatni, jest tak duża. Myślę, że wiele zespołów pokroiłoby się nas za to, żeby tutaj zdobyć punkta, a nas ten punkt kompletnie nie zadowala i to tylko pokazuje skalę, jakie ta drużyna przeobrażenie przeszła od momentu, kiedy zaczęliśmy pracę i wierzę, że grając tam dalej będziemy punktować i utrzymamy się w Ekstraklasie.
Dziękuję bardzo i zapraszam do zadawania pytań.
Jerzy Kołakowski, Radio Białystok. Trenerze, ja gratuluję właśnie tej postawy i szczerze powiedziawszy, było, choć jestem, wiadomo, kibicem Jagiellonii, szczerze było mi żal tego, że nie udało wam się dowieść tego wyniku do końca. Natomiast chcę powiedzieć, że o ile jeszcze w tej pierwszej połowie graliście, tak jak pan mówi, żeby neutralizować Jagiellonię, to ten początek drugiej był w ogóle w waszym wykonaniu, ja bym powiedział, rewelacyjny. No 20 minut to tam pachniało 2-0, może i no, drugą bramką na pewno pachniało dla Ruchu bardziej niż tą pierwszą dla Jagiellonii. Rozumiem, że w szatni powiedział pan swoim zawodnikom, panowie, dzisiaj ta drużyna jest do pokonania, w sensie Jagiellonia.
My przed meczem mówiliśmy, że każdy jest do pokonania, chociaż wiedzieliśmy i zdawaliśmy sobie sprawę, jaka będzie skala tego wyzwania. Natomiast zrobiliśmy naprawdę bardzo dużo od samego początku, kiedy zaczęliśmy pracę i w tym tygodniu również, żeby pokazać wszystkie mocne i słabe strony Jagiellonii, bo każdy taki zespół ma i myślę, że żeby ten wynik był korzystny, mówię o zwycięstwie, zabrakło tej drugiej bramki, a mieliśmy takie dwie sytuacje, które gdybyśmy tą jeszcze jedną bramkę strzelili, to wtedy strzał życia, piękna bramka Imaza nie przekreśliłaby, po prostu byłaby tą bramką honorową. Natomiast no to jest sport, to jest życie i dzisiaj ten remis traktujemy jak porażkę, ale tak jak powiedziałem, to tylko pokazuje skalę, gdzie byliśmy jeszcze niedawno, a jak teraz wyglądamy. I tak jak powiedziałem, wierzę, bo dzisiaj widziałem taki zespół, jaki każdy trener, myślę, chciałby widzieć.